Cześć, z tej strony Stefan, witam Was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Fallout. W poprzednim odcinku dokonaliśmy rekonesansu w krypcie 15 w poszukiwaniu hydroprocesora. Niestety nie będziemy w stanie zjechać windą, dopóki nie zdobędziemy liny. Zatem kontynuowaliśmy nasze poszukiwania w Złomowie, gdzie zapoznaliśmy się z lokalnymi problemami, a są nimi gangi Gizma oraz Czach. I byliśmy również świadkami zamachu na Kiliana Darkwatera, nieudanego na szczęście, i będziemy starali się pomóc Kilianowi w odnalezieniu, w dostarczeniu dowodów, iż to Gizmo za tym stoi. Oczywiście możemy tutaj dokonać alternatywnej, wybrać alternatywną ścieżkę i stanąć po stronie Gizma. Ale my sobie podążymy jednak ścieżką dobra.
Well, howdy. What can I do for you today?
Dobra, lepiej już pójdę, tylko kraść nie będę na oczach strażników, nawet jeżeli to będzie mój własny człowiek. Ja wezmę, bo chciałbym jeszcze zhandlować te przedmioty, które... A, moje obciążenie jest maksymalne, dobra. 7 pistolet. Ja będę chciał te pancerze zhandlować, bo mi są niepotrzebne. Dobra, to 3 na razie dawaj. Może jeszcze jeden się zmieści? Nie.
Well, howdy.
No i dopiero potem udamy się do Gizma, żeby spróbować zdobyć dowody świadczące o tym, iż to on stoi za zamachem. Dobra, weźmiemy wszystkie kapsle od niego. Dobra, to weźmiemy jedną spluwę i odbierzemy od niego to wszystko. Może flary jeszcze i to. Jeden pistolet i to się Chwila.
No okej, może być. Już te 90. Może jeszcze daj ten nóż i daj mi tę kurtkę. Dobra, no to niech ma te 43. To dobry interes. Też tak uważam. No ale czy jeszcze możemy z kimś tu pogadać? Chyba nie. To rolnik ze Złomowa. To strażnik Złomowa. To jeszcze sobie zbadamy do końca te okolice. Jestem zajęty, daj mi spokój. Dobra, to jest jakiś hotel. No to sobie porozmawiajmy. To kobieta wyglądająca na twardą. Witaj w noclegowni. Jak mogę ci pomóc? Szukam pewnych informacji. Jestem tylko kierowniczką hotelu, złotko. Nie wymagaj ode mnie zbyt wiele. Oto 50 kapsli, powiedz mi, co wiesz. Wiem, że masz teraz o 50 kapsli mniej. Nie zajmuję się plotkowaniem, okej? Przyjdź, jak będziesz potrzebować pokoju. No dobra, 50 kapsli. Poszło się. Widzisz atrakcyjną, kształtną kobietę. Zapewne nie jedyną w tym przybytku. Hej, kochanie, jak leci? W porządku, ale mogłoby lepiej. Może ci w tym pomogę. Może i tak. Ile sobie życzysz? Skoro już pytasz, nie stać cię. Może innym razem, kotku. Do zobaczenia. Nawet nie miałem opcji, żeby odmówić. Widzisz kelnerkę. To jest ranek? Dobra, 4-godzinny. Chcę się trochę zabawić. Członkinie gangu. Widzisz. Kim jesteś i co tu robisz? Nazywam się Steven, jestem tu od niedawna. To widać. Wszyscy tu wiedzą, że to teren Czach. Lepiej się stąd zmywaj, zanim ktoś skopie ci tyłek. Czachy? Kto to taki? To my, najbardziej wredny gang tego miasta. Prawdę mówiąc, to jedyny. Nikt nam nie podskoczy. Rządzicie miastem, co? Pewnie. Nikt z nami nie zadziera. Może oprócz Kiliana, ale on jest spoko i w ogóle. Trochę jak szeryf, ale i tak robimy co chcemy.
Czym się więc zajmujecie? Po prostu kręcimy się tu i tam, gramy u Gizmo, czasami zabawimy się w Norze Szumowin. Od czasu do czasu bierzemy zlecenie od Gizmo lub jakiegoś przybysza. Wiktor lubi też naprzykrzać się ludziom. Lepiej na niego uważaj, trzymaj się z daleka. Pracujecie dla Gizmo? Co możesz mi o nim powiedzieć? To ten wielki grubas, właściciel kasyna. Chciałby rządzić całym Złomowem, ale Kilian mu na to nie pozwala. Nieźle jednak płaci. Czasem wynajmuje Winiego albo Wiktora, żeby się zajęli sprawiającymi mu kłopoty ludźmi, jak pewien obcy, który się tu pokazał parę tygodni temu. Kto należy do gangu? Cóż, Wiktor, Shark, który pęta się koło Nory Szumowin, Wini i kilku innych gości, którzy wpadają tu od czasu do czasu. Gdzie znajdę Norę Szumowin? Nora Szumowin to podły bar na północ stąd, obok kasyna Gizma. Dlaczego z nimi trzymasz? Jesteśmy dla siebie jak rodzina. Troszczymy się o siebie nawzajem. Może oprócz Sharka, który zawsze coś spsuje, i Wiktora, który dziwnie patrzy na ludzi. Ale Wini jest spoko. Robimy razem różne rzeczy. Przyjaźń, te sprawy. Dzięki. Mogę tu wejść? Zaraz, zaraz, zapiszę sobie. No i pogadamy sobie z... Na co się gapisz? Wynocha stąd. Widzisz członka gangu. Świeża krew. <laughs> Chyba nie cieszysz się za bardzo z życia, co? Dlaczego tak twierdzisz? Bardzo się cieszę. Cieszę się tak bardzo, ponieważ jest tyle rzeczy, które mogą krwawić. Ach tak, podziw dla sztuki. Rozumiem to, chyba. Ktoś, kto mnie rozumie, nareszcie. <laughs> Psychol. Wchodzisz na teren Czach, przybyszu. Lepiej szybko się wytłumacz. Czachy? Kim jesteście? Jesteśmy jedynym gangiem w Złomowie. Wiemy, co się dzieje na ulicach, a w nocy obejmujemy rządy nad miastem. Wydawało mi się, że po godzinach rządzi tu Gizmo. Ten wał nawet się nie umie postawić. To my jesteśmy prawdziwą siłą tego miasta. Bierzemy to, co chcemy. Macie jakąś umowę z Kilianem? My nie przeszkadzamy jemu, a on nam, dopóki trzymamy się w miarę cicho. Łapiesz? Ta, cześć. O, a zas? Czego chcesz tym razem? Niczego, przepraszam. Okej. No dobra. Co tu mamy jeszcze do znalezienia? To już chyba wszędzie byliśmy, to teraz możemy udać się na północną, do północnej części Złomowa.
Gizmos. A tu widzisz rolnika, widzisz Phila. Panie, byłbym bardzo wdzięczny za pomoc w pozbyciu się tego przeklętego psa. Dlaczego? Nie wpuszcza nas do domu. Oto dlaczego. To nie twój pies? To zwierzątko pewnego podróżnika. Kiedy ten podróżnik umarł, to przeklęte bydle posadziło swój kudłaty zad na moim progu i nie chce odejść. Siedzi tu już od wielu dni. Kim był ten podróżnik? Nie wiem. Jakiś dziwny koleś. Powiedział, że przyszedł ze wschodu. Jak gdyby ktoś mógł pokonać pustynię. Popadł w konflikt z Gizmem. Chciał mu namieszać w interesie. No i Gizmo nasłał na niego paru chłopaków. Stłukli go i zrzucili z dachu kasyna. Skręcił sobie kark i sczezł. Pies strasznie się wściekł. Jak wyglądał ten podróżnik? Koleś był wysoki, miał ciemne, lekko siwiejące włosy. Cały był ubrany w czarne skóry, jak gdyby to był odpowiedni ubiór na pustynię. Miał ze sobą strzelbę. Mówił z takim zabawnym akcentem. Pies wszędzie za nim chodził. Dzięki za opowieść. To pies. A czy można mu... <laughs> Widzieliście to, jak uciekł? Phil byłby wdzięczny za pozbycie się tego psa. To co ci ten pies zrobi? Ja rozumiem, no niektórzy ludzie mają kynofobię i te sprawy, ale są lepsze sposoby. Mógł mu na przykład rzucić coś do jedzenia. To rolnik ze Złomowa. Czyż na widok Złomowa nie rośnie serce? Ależ rośnie. Co mamy tu? Oczywiście najprościej byłoby zastrzelić psa, no ale za bardzo lubię zwierzęta. Naprawdę. Tym bardziej, że ten pies no nikogo nie atakuje, tak? I nie jest jakiś agresywny, więc prędzej to ja bym zastrzelił Phila niż tego psa. No dobra. Jestem zajęty, daj mi spokój. Widzisz twardego, umięśnionego mężczyznę. Tak? Co tu robisz? Saul śmieje się do rozpuku. Jestem bokserem. Poradzę sobie z tobą. Nazywam się Saul. Od dawna mieszkasz w Złomowie? Całe życie. Tu się wychowałem. Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu? Pracuję dla Gizmo, przybyszu. To właściciel tego wielkiego kasyna. Dobrze tu płacą zawodnikom. Co jeszcze chcesz wiedzieć?
Możesz mi powiedzieć o tym Gizmo i jego kasynie? Kasyno Gizma to miejsce, w którym wszyscy idą na hazard. Można zagrać wiele gier i świetnie się zabawić. To najlepsze miejsce po tej stronie hub. Co to jest do roboty? Jeśli potrzebujesz zaopatrzenia, zajrzyj do sklepu Kiliana Darkwatera. To na południowy wschód stąd. Przespać możesz się w noclegowni, blisko stąd. Jeśli zostajesz tu na jakiś czas, być może weźmie cię chętka na drinka w norze szumowin. Tylko uważaj na czachy. Kim są te czachy? Czachy to podła paczka. Przesiadują na tyłach noclegowni i w norze szumowin. Uważaj na nich, lubią zabawę z nożami. Rozumiem. Masz mi coś jeszcze do powiedzenia? W czym ci mogę pomóc? Chcę, abyś poznał mojego małego przyjaciela. Jeśli szukasz kogoś, kto ci poprawi tę paskudną facjatę, to jesteś we właściwym miejscu. Nie, dziękuję. Mogę zadać ci kilka pytań? Tak. Jak zostałeś bokserem? Zawsze wdawałem się w bójki z braćmi. Kiedyś na Złomowo napadła mała grupka najeźdźców. Jednego z nich zmusiłem do uległości, zanim zdążył wyciągnąć broń. Tak naprawdę to miałem farta, ale Gizmo sponsorował zorganizowane walki, a ja potrzebowałem pieniędzy. Od tego czasu boksuję. Co się stało z twoimi braćmi? James zginął w czasie ataku najeźdźców kilka lat temu. Wkrótce potem mój starszy brat Darrell zebrał trochę sprzętów i wyruszył na południe ku mitycznemu miejscu zwanemu Blask. W poszukiwaniu skarbów starożytnych lub czegoś takiego. Nigdy nie wrócił. Co wiesz o tym mitycznym miejscu Blasku? Z tego, co słyszałem, to Blask jest świecącym w nocy kraterem. Podobno znajduje się daleko na południu, ale nie wiem dokładnie gdzie. <clears throat> Mówi się, że zamieszkuje go pełno jakichś mutantów, którzy strzegą przedwojennych technologii. Ciekawe, możesz mi powiedzieć coś jeszcze? Miło się z tobą rozmawiało, na razie. Okej, zatem dowiedzieliśmy się o jakimś tajemniczym miejscu zwanym Blaskiem, którego strzegą mutanty i w którym znajduje się jakaś zaawansowana technologia. Zatem no warto te opcje dialogowe wyczerpywać, dlatego że pewne miejsca, które pojawią się później, no nie stanowią dla nas takiej całkowitej tajemnicy, jaką by stanowiły przy pierwszym zetknięciu z nimi.
Nazywam się Steven, tylko się rozglądam. Miło było cię poznać, do zobaczenia. Dobra. 16. Spróbujemy... A może porozmawiamy na razie z tym. To Gastofer. Niestety dzisiaj nie ma boksu. Kiedy będzie następny mecz? Zajrzyj tu jutro. Saul będzie wtedy boksował. Kim jest Saul? Saul to miejscowy mistrz. Jest obecnym ulubieńcem Gizma. Koniec? Dobra. Zajrzyj tu jutro, czyli sobie odpoczniemy do południa. No, chcesz się założyć o wynik walki? Jakie są notowania? Na kogo chcesz postawić? Saula czy pretendenta? Notowania są korzystniejsze dla Saula. Zakład kosztuje 25 kapsli. Dostaniesz 50. Dostaniesz 50, jeżeli wygrasz stawiając na Saula, a 100 jeśli wygrasz stawiając na pretendenta. Postawię na pretendenta. Czy chcesz tu poczekać do drugiej, kiedy zacznie się walka? Pewnie, czemu do diaska nie? Niech rozpocznie się walka! Oj, chyba stracę te kapsle. Chociaż... Można go dopingować? O, ale Saul dostaje nieźle. O! Saul też obrywa. Aj, dobra, pretendent. Cóż, nie da się zawsze wygrywać, przyjacielu. Życzę ci więcej szczęścia następnym razem. Dobra. To poczekamy jeszcze może... Bo chciałbym wygrać jednak. Hazard to jest trochę ryzykowny sposób zdobywania... Właściwie to trudno nazwać hazardem. Siemanko, dzisiaj nie ma boksu, przyjdź pojutrze. Dobra. To tym razem postawię na Saula.
No, chcesz się założyć o wynik walki? Jakie są notowania? Dobra, to stawiam na Saula. Tym razem na Saula. To tak jakbym dostał... No, pretendent już nieźle. Pretendent już zbiera trochę bęcki. Chociaż, no, wyrównana ta walka. I nie wiem, czy nie pretendent tutaj nie ma lekkiej przewagi tym razem. No zobaczymy. Najlepiej widownia no to w Wiedźminie reagowały na to, co się dzieje na arenie. Nie będę może cytował. No dobra, no to mamy 50 kapsli. No, wygląda na to, że udało ci się wygrać. Masz tu twoje kapsle. Okej, to może poczekamy trochę. Ciekawe, czy uda się wyzwać go na pojedynek. Odpoczynek godzinny. Okej, no to może do południa. Jak tu nie będziemy mogli go wyzwać, no to sobie pogadamy z Gizmem. Dopiero wtedy, tak? Twardziel, co? Założę, że cię pokonam. Nazywam się Saul. Jak zostać bokserem? Powiedz mi coś więcej o kasynie. Dobrze. Nie. Co tu robisz? Saul śmieje się do rozpuku. Jestem bokserem. Poradzę sobie z tobą. Nazywam się Saul. Dobra, chyba nie da się go jednak wyzwać na pojedynek, albo to jest tak... Albo to trzeba wybierać odpowiednie opcje. Prawie jak u tego w przypadku Karima w Gothicu. Z kim tu można gadać? To osoba zajmująca się hazardem, to krupier. Osoba parająca się hazardem.
Krupierka. Co? Ej, czy mogę ci zadać parę pytań? Byle szybko, jestem na służbie. Możesz mi coś powiedzieć o twoim szefie? Gizmo to uczciwy człowiek. Zapłata jest dobra, praca lekka. Nie rób kłopotów, to wszyscy będą zadowoleni. Dobra. Osoba parająca się hazardem, to krupier. Trochę weszliśmy tak bez zapowiedzi, ale może Gizmo nie będzie się jakoś specjalnie... Aha, bym zapomniał. Trzeba tu uruchomić pluskwę. Zes. Miniaturowy mikrofon i urządzenie nadawcze. To do niczego nie prowadzi. To do niczego nie prowadzi. Okej. Zapisz, bo nie pamiętam, czy to tak się włączało, czy w jakiś inny sposób. No i porozmawiajmy sobie z tymi. Izo zachowuje milczenie.
What do you want? I'm a busy man.
Przychodzę, aby ci powiedzieć, że twój zabójca zawiódł.
I don't know what you're talking about.
Cóż, rozważmy hipotetyczną sytuację.
Such as?
Jaką to? Cóż, powiedzmy, że spróbowałeś zabić Kijana, a twój zabójca zawiódł. To oznacza, że potrzebujesz nowego, który wykona tę robotę właściwie.
And let me guess, you're that someone?
Mogę go zabić szybciej niż ty plunąć.
Well, how can I trust you?
Jestem tutaj, a ty potrzebujesz kogoś spoza miasta do odwalenia twojej brudnej roboty, zgadza się?
All right, we can do this. But you work for me. You better know that nobody ever double-crosses Gizmo and lives to talk about it. You got me?
Oczywiście. Ale najpierw muszę wiedzieć, czemu chcesz go zabić.
That's easy. I want him dead because he cramps my business. So, what are you doing for me?
Po to tu jestem, będzie martwy przed zachodem słońca.
Good. Return with the dog tags he wears around his neck as proof. And we never had this conversation. You don't mention this to anyone. No one double-crosses me. No one.
No bo jakbym powiedział, że...
No, czy mógłbyś to powtórzyć do mojej kieszeni? No to by się od razu skapnął, że to jakaś pluskwa. Dobra, no to teraz pójdziemy do Kiliana Darkwatera, najwyżej wczytamy stan gry, no i powiemy o tym, żeby to powtórzył do kieszeni, bo już szczerze mówiąc nie pamiętam, czy to tak trzeba było rozegrać, no ale to by było głupie, no bo powtórz to do mojej kieszeni. Okej. To Kilian.
So, did you get the evidence?
Pewnie, że tak.
Which, bug or tape?
Przyznaję się do winy. Posłuchajmy tego.
That's the first time I've been happy to hear his voice. Thanks, friend. Now, time for you and me to take care of the other business.
Wezmę strzelbę i naboje. Nie, dzięki. Świadomość, że Gizmo dostanie to, co mu się należy, to wystarczające podziękowanie.
Well, thanks again. Well, listen, I'm going to take the guards and run Gizmo and his cronies out of town. I could use another gun. You up for it? Might be good for a laugh.
Jasne, warto choćby tylko po to, żeby zobaczyć, jak on próbuje przejść więcej niż 3 metry.
Go to Lars at the guard station. He'll fill you in. Now listen, this town owes you a lot.
Zyskujesz 500 punktów doświadczenia za zabezpieczenie przyznania się Gizma. Okej. No to w takim razie idziemy do Larsa, który znajduje się przy bramie. Tylko weźmiemy broń, żeby mieć już w pogotowiu. To jest chyba Lars, nie? Czujesz się na siłach, żeby móc załatwić Gizma? A jakże, upolujmy tego kaszalota. W porządku, bierzmy się za to. Więc tak się to rozstrzygnie, Kilianie. Cóż, nigdy nie mogłem znieść twojego smrodu, a teraz położę mu kres. Dobra, no to w takim razie... W oczy, dziada. Gizmo krytycznie obrywa w oczy, tracąc 22 punkty wytrzymałości, a jako że nie posiada on tam osłony, sprawia mu to prawdziwy ból. Okej. Wszyscy uwaga, mamy cel ćwiczebny. Tylko żeby Kilian nie zginął. Dobra, oberwał.
O, dobra, to już tego ochroniarza mamy z bańki. Uda się trafić. Zasłonimy najpierw Kiliana może. Żeby przypadkiem nie zginął. O! Gizmo traci 8 punktów wytrzymałości i ginie. No to piękna robota. Zyskujesz 600... Dzięki ci za całą twoją pomoc. Oto 500 kapsli. W Złomowie zawsze będziesz mile widzianym gościem. Zyskujesz 600 punktów doświadczenia za swój udział w pokonaniu Gizma. Niech ten skurwiel nie spoczywa w pokoju. Dokładnie, niech mu ziemia ciężką będzie. Okej, moi drodzy, zatem udało nam się rozwiązać jeden z problemów trapiących Złomowo. Udało nam się zdobyć przyznanie się do winy ze strony Gizma i udało nam się wyeliminować jego gang. Ale jak wiemy, Złomowo boryka się jeszcze z problemem czach, a którym to problemem zajmiemy się w odcinku następnym. W tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.